Sytuacja chrześcijan w zachodnim świecie staje się dramatyczna, a i my dokładamy do tego cegiełkę, dokręcając coraz to mocniej śrubę katolikom, pozbawiając ich podstawowych wolności.
Wolność sumienia, wolność religii w naszym świecie zachodnim jest tak ograniczana. W Polsce to również już dostrzegamy pewne symptomy, ale jak popatrzymy na świat zachodni właśnie, no to rzeczywiście no, spotykamy się z sytuacjami, gdzie poglądy i działania, które są warunkowane etyką chrześcijańską, są już kryminalizowane, tak?
Na szczęście jest jeszcze w Unii takie państwo, gdzie kultywuje się etykę chrześcijańską i gdzie każdy prześladowany za wiarę katolik może się schronić. A jego lider w imię najbardziej uświęconych wartości chrześcijańskich tępi tamtejszą homopropagandę aż huczy. W Brukseli. Dlatego tutaj, ścigany we własnym kraju przez reżim tęczowej koalicji, może czuć się jak w domu, gdyby tylko nie ten cholerny język, z którego nawet papież Franciszek żartuje.
Once uh, the Pope told me that in heaven Hungarian is an official language.
Kiedyś powiedział mi, że w niebie węgierski jest oficjalnym językiem. Zapytałem, dlaczego? Bo zajmuje całą wieczność, żeby się go nauczyć, odpowiedział.
It takes a lifetime, eternity, to learn this language.
<laughs> I to rzeczywiście Franciszkowi się udało jak nic innego w jego pontyfikacie. A ja nieustannie zapraszam na mój kanał, ale uwaga, tylko tych, którzy ognia piekielnego się nie boją i mają głęboko gdzieś katolickie zbawienie, jak i każde inne przy tej okazji.